O! What? What the... Oh man. Nigdy nie widziałem takich liczb. Pierwszy raz w, w historii, kiedy gram w Heroes, widzę kurna takie liczby. O, pod dziesięć tysięcy. No, ponad dziesięć tysięcy wszystkich razem ma. O, moja głowa. Zapisałem sobie tutaj. Dobra, kończę nagrywanie, bo ja muszę pomyśleć, co tutaj zrobić. Myślę cały czas, czy wracać do bazy, czy walczyć z nim. sto smoków więcej niż ja. dwieście tych więcej, tych też dwieście więcej. Tych sto więcej, tych dwa tysiące więcej, tych tysiąc więcej. A jeżeli chodzi o rusałki, to sześć tysięcy więcej. O matko, ile to bije. Ja nie mam trzynaście więcej ataku niż on obrony i dwadzieścia sześć więcej obrony niż on ataku. trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć. Myślę, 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 co tutaj powinienem zrobić. Dobra, kończę nagrywanie, bo będę myślał cały czas. Dziękuję.